Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na naszym kanale Sadowski Grow. Dzisiaj będziecie mogli przeżyć ze mną mój cały dzień jedzenia na redukcji dwa tysiące kalorii. Wyjątkowo też zaproszę Was na mój trening, będziecie mogli zobaczyć, jak trenuję, jak progresuję i jak to wszystko u mnie wygląda. E, odsyłam Was także na Instagrama i TikToka Przemka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, uderzcie w dzwona, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a my lecimy do pierwszego posiłku.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Jako pierwszy posiłek przygotuję płatki jęczmienne na mleku z odżywką białkową. Do tego będzie kwark i owoce. Będzie to również mój posiłek przedtreningowy, dlatego będzie taki lekki, ale dostarczy mi bardzo dużo energii.
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known, I just wanna be home. Feel like I'm all
Tak się prezentuje mój posiłek przedtreningowy. Jeżeli chodzi o kalorie i makroskładniki, macie je tutaj wypisane. Ja szybko zajadam i lecimy na trening.
alone, feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known, I just wanna
Rozgrzewka za mną, a więc przechodzę do pierwszego ćwiczenia, jakim jest podciąganie. Jeżeli chcecie się nauczyć podciągać, zachęcam Was, żebyście wbili tutaj na linka, ewentualnie też na TikToka Przemka. Przechodzimy do ćwiczenia.
Hey, make a wish, call it pray. Am I sick? Am I okay? Ay, stay up, late nights, still in pain. In my mind, it decays as I try to make a change. See the sun, see it set, feel some pain, feel regret. All the same, what is next? I'm to blame for my head, uh. Life, it changes in many different ways, yeah. You turn the page and you see a new day, yeah. Be the same or you go and make a name, yeah. Listen to hate or help someone who's in pain, yeah. We all want love and we all wanna be great, yeah. It's not enough, so we keep running the race, yeah. This life is tough if you let it be that way, yeah. Sit back and love your own journey every day, I got a lot of deep thoughts in my bed, got me feeling like a weak spot. In my head, and I ask myself to please stop.
Take a breath, need to get all of these deep thoughts out my head, yeah. I just wanna be known, I just wanna be home. Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known, I just wanna be home. Feel like I'm all alone and I need to do it on my own, yeah. I live for music, yeah, I love to do it, yeah. It's therapeutic and I need it to get through it, yeah. I keep on moving, yeah, I keep on doing, yeah. I keep improving so people can feel it too and go on and fix their lives, one decision at a time, one vision, one mind, we're winning this grind, okay, okay, let's make each other proud, turn the future into now, turn this world upside down, uh, yeah, I don't wanna feel the pain no more, I just wanna make a change, restore humanity, the sanity is leaving for the vanity, I plan to be close with my family, substantially, avoiding all calamity, financially stable, it's a fantasy, it's blasphemy, I holler out loud cause I'm crying out in agony, uh, I just wanna help people, yeah, cause we all just equal, uh, and we all just fearful, uh, those who deceitful, yeah, but if we all just work hard, yeah, and we let down our guards, yeah, we can open up our hearts and figure out how to heal and start. A lot of deep thoughts in my bed, got me feeling like a weak spot. In my head, and I ask myself to please stop. Take a breath, need to get all of these deep thoughts out my head, yeah. I just wanna be known, I just wanna be home. Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known, I just wanna be home. Feel like I'm all alone and I need to do it on my own, yeah.
Jestem już po treningu, wszystko poszło zgodnie z planem, a teraz biorę się za przygotowanie posiłku potreningowego. Zrobimy coś prostego, smacznego, a mianowicie tortillę z indykiem i warzywami. Wiadomo, że na redukcji tych warzyw powinno być trochę więcej w diecie, dlatego dzisiaj dorzucimy ich naprawdę sporo.
I think back to all the better days when I used to be young and free. I remember her like it was yesterday. She was so beautiful to me. In my mind, sometimes I'll run away to this time back in history. She reminds me of the summertime, way back in two thousand three.
Tak prezentuje się mój posiłek potreningowy. Ja zjem takie dwie porcje. Jeżeli chodzi o makrosy i kalorie, macie je tutaj. Ja zabieram się za jedzenie i widzimy się w kolejnym posiłku. Dzisiaj niedziela, więc troszeczkę więcej luzu. Wlatują lody proteinowe. Jest to świetna alternatywa, jeżeli chodzi o y, słodycze wysokokaloryczne. Ten przepis jest już u nas na kanale i odsyłam Was tutaj do linku, ewentualnie znajdziecie go również w opisie pod filmem. Jeżeli chodzi o makrosy i kalorie, to znajdziecie je tutaj. Ja lecę zajadać, a my widzimy się w kolejnym i ostatnim posiłku oraz podsumowaniu całego dnia.
Dzisiaj na kolację przygotuję coś idealnego dla osób zapracowanych, które nie mają zbyt wiele czasu na gotowanie. A mianowicie będą to placuszki z cukinii z sosem ogórkowo-czosnkowym z pomidorkami. Jest to świetna opcja na redukcję, ponieważ są niskokaloryczne i mocno zapychające, więc na pewno nie będziecie mieli problemu z głodem. E, oczywiście możecie je przygotować razem ze mną. Tutaj macie składniki. E, dajcie znać, jak Wam poszło w komentarzu.
Hey, she was a cutie in a sundress. Yeah. I told her I just had to confess. I got a crush on you, darling. Them long tan legs got me falling. And I know, and I know we just met. Yeah, yeah. But I heard that love at first sight ain't a myth. Oh no. Yeah, I wanna take you out on a dance floor, girl. I wanna hear you screaming out for some more, girl. I wanna do something that they call crazy. Call you my baby, my pretty lady. I wanna be with you until we're fucking eighty. I wanna watch the sun.
Tak się prezentuje moja kolacja. Jeżeli chodzi o kalorie i makroskładniki, macie je wypisane gdzieś tutaj. Kalorie i makroskładniki z całego dnia gdzieś tutaj. E, ja nie lubię jeść monotonnie, lubię sobie eksperymentować w kuchni. Jeżeli Wy też, to odsyłam Was też do innych filmów na naszym kanale, gdzie stworzyliśmy już całkiem sporą liczbę posiłków. E, oczywiście zachęcam Was do zostawienia lajka, subskrypcji, komentarza. Uderzcie w dzwona, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Zajrzyjcie też na Instagrama i TikToka Przemka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.